Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jest niedziela, także lecimy z kolejnym przeglądem map do farminga. No i dzisiaj mapa od Pumy sto czterdzieści pięć, a mapa pod tytułem Polskie Klimaty V trzy. A jest to mapka oczywiście w klimacie polskim, na polskie maszyny, polskie, a, sprzęty, rozmiarowo pola też myślę, że idealnie nadają się na a, polską wieś. Spokojnie polskimi maszynami można tu pograć. Pola, tak jak mówię, nie są za duże, gospodarstwa też są w sam raz. No i a, przechodzimy do prezentowania. Oczywiście link do mapy jest w opisie, ale najpierw radzę sobie mapkę a, obejrzeć. Na mapie znajdują się trzy gospodarstwa teraz. A pojawiamy się na jednym z nich, bym powiedział najbardziej chyba ciekawym według mnie, czyli takim najbardziej też rozbudowanym. No i chyba też najładniejszym, bym powiedział. A jak widzimy, kostka wszędzie praktycznie się znajduje, także naprawdę jest takie, no konkretnie zmodernizowane gospodarstwo. Przynajmniej tak a, z tego wynika. Tu może tra-, takie budynki troszkę starsze, ale to też ma swój klimacik. E, mamy maszynę na start, także nie musimy, nie musicie się martwić o to, że nie będziecie mieli czym grać, bo naprawdę maszyn na start jest dość, dość dużo i naprawdę podstawowe rzeczy można spokojnie tymi maszynami, e, tutaj robić na mapie. Mamy nasiona mm, standardowo, także też nie musicie żadnych worków e, nasion w sklepie kupować, bo trigger z nasionami jest już na gospodarstwie. Na gospodarstwie mamy a, opryski i nawozy. Tam są nasiona do siewu, tu są nawozy. Także też kolejna rzecz. No i co? Oczywiście otwieranie bram, wrót na e, klawisze myszki, lewy przycisk myszy, otwieramy jeden kombajn, tu jest e, ciągnik Massey Ferguson, z tego co widzę, tu mamy Deutscha, także lećmy dalej do stodoły. W stodole coś się znajduje, czy, czy nie? Nie, za to mamy przelot. No niestety, żeby zachować, e, że tak powiem, wygląd, bardzo, bardzo fajny wygląd tej mapki, tego gospodarstwa, to niestety jest jeden błąd, jeden taki troszkę większy błąd, że nie ma tekstur tutaj na, e, na belkach, tej tekstury drewna niestety. Troszkę szkoda, no ale gdyby to zrobić, to niestety już nie zachowa się tej, tego wyglądu tego, tej stodoły, także trzeba by jakiś inny model. No i myślę, że to gospodarstwo już tak fajnie by nie wyglądało, ale myślę, że da się na to przymknąć oko. Mamy tutaj paliwo, także tankowanie ropy, wiatka z tyłu gospodarstwa, tu jest drugi wjazd na gospodarstwo, taki od boku, na tył gospodarstwa można powiedzieć. A w tym miejscu, gdzie teraz stoję, jest silos na kiszonkę, także jeśli szukacie, to tutaj się znajduje. No i tu mamy gnojowice, tu mamy krowy, także karmienie, karmienie, ścielenie tutaj się odbywa. No i tak, obornik w tym miejscu, tu mamy wodę dla krów, tu mamy jedzenie i tak dalej. Zaraz jeszcze tu, jeszcze tu parę krów kupimy, żebyście zobaczyli, że wszystko jest, żyje i się rusza. Pojawiła się jedna, dwie są, dobra, żyją, także wszystko widać, animacje swoje tych krów są, żyją, chodzą, także bardzo fajnie. A, oczywiście trzeba sobie też na tej mapie kupić pole na start, także myślę, że z jednej strony fajnie, bo możecie sobie wybrać, które pole chcecie, z drugiej strony troszkę słabo, bo jednak nie mamy żadnego pola na start, ale te dwadzieścia tysięcy to naprawdę można fajnie spożytkować na któreś pole, bo też pola nie są jakoś mega drogie. Misje są, działają, o, na przykład tu pole dwadzieścia jeden tysięcy, także spokojnie za te dwadzieścia tysięcy można sobie fajne, fajne pole kupić. Misje są, działają, także duży, duży plus. Lecimy dalej. Mamy tutaj taką wioskę, jakby miejscowość, jedno gospodarstwo, tutaj też jakieś domki, bardzo fajnie to wygląda. No i gospodarstwo numer dwa. To gospodarstwo, bym powiedział, jest nastawione głównie na zboże, ziemniaki, buraki, na uprawę tylko, nie na hodowlę zwierząt, bo na tym gospodarstwie za żadnych zwierząt nie mamy, tylko mm, garaże, wiaty na zboże. Także mamy tankowanie, no i co? I spora ilość garaży, wielkie hale, ogromne hale bym powiedział, także mm, tylko na, na maszyny, żeby tutaj uprawiać, żeby trzymać maszyny do uprawy zbóż albo tam buraków, ziemniaków, nawozy. E, I nie, tu są nawozy, tam są, tu są chyba nasiona, z tyłu opryski, także triggery są, zboże, z tego co wiem, wiata z kolizjami, także tutaj spokojnie można sobie zboże wysypywać pod ścianę, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Lecimy dalej, bo kurczę, żeby też odcinek nie trwał za długo, bo ostatnio to te odcinki jakieś mega długie się robią, a brakuje czasu na omawianie. Tu mamy jakąś drogę ciekawą. Dokąd ta droga prowadzi? Czyżby to jest skup? Skup zboża tylko, dobra. Tutaj jest skup zboża numer jeden. Lecimy dalej.
E, zaraz wam pokażę, jak wygląda mapka z góry, także pewnie też chcecie, to zaraz wam zaprezentuję. Tu mamy jakąś drogę, do też jakieś domy, ale tutaj chyba nic więcej nie ma. Dojazdy do pól tam jeszcze, dobra. Lecimy gdzie indziej. Biogazownia, ktoś by powiedział, że na polskiej małej mapce biogazownia. Powiem wam, że dość, dość fajny pomysł, bo zawsze te polskie mapy, jak ktoś robi, to właśnie nie ma żadnej biogazowni ani nic w tym stylu. Myślę, że bardzo fajny pomysł, zawsze to jest jakiś dodatkowy zarobek i ta biogazownia też dość fajnie, dość fajnie wygląda. Dobra, lecimy dalej. Waga jest sprawna, także też można sobie zważyć pojazdy, e, przyczepy i tak dalej. Tu było w tym sklepie, nie, myślałem, że tu jajka się dało sprzedać, ale to nie tutaj, lecimy dalej. Zakrętasy, zawijasy, no i trafiamy na gospodarstwo numer trzy. Na tym gospodarstwie można sobie hodować świnie. A wiatka jakaś jedna, garaże, takie starsza zabudowa, bym powiedział, taka inna gnojowica. W tym miejscu się pojawia obornik, z tego co wiem. Gdzieś tutaj powinien być. No i co? Poidło, żłób na, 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 na jedzenie. Wszystkie wiaty otwierane oczywiście, wszystko działa, także tylko maszyny kupywać, chować opryski, zboże. Tutaj można też sobie przechowywać. No i z tyłu też takie dwie wiatki, także ma naprawdę e, teren, że tak powiem, zagospodarowany na maksa. No i jeszcze tutaj jakieś nasiona, nawozy, wszystko z tyłu się znajduje. Szkoda, że tu nie ma jakiegoś wyjazdu na przykład z tyłu, chociaż myślę, że to już też by było troszkę za dużo tego wszystkiego. Bo tutaj też jest taki jakby przejazd, ale naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Czekajcie, jeszcze sobie kupimy świnie. Jest tu gdzieś trigger? Zobaczymy, czy znajdę jakiś trigger na te świnie tutaj, czy raczej, raczej można je kupić tylko... E, czy można je kupić tylko w tym e, skupie zwierząt, że tak powiem. Za bardzo nie znajdę tego triggera, widzę tutaj odkupywania. Możliwe, że go tu nie ma albo gdzieś ominąłem. Czekajcie, może tu gdzieś na... Jest coś, czy nie ma za bardzo? Chyba nie ma. Chyba tu nie ma. Dobra, sprawdzimy. W... O, jest. Otwórz okno zarządzania. Dobra, znalezione. Kupimy dwa prosiaki. Chodzą, chodzą, żyją. Wszystko działa. Także duży, duży plus. No i e, tak jak mówiłem, jest parę skupów, czyli dokładnie dwa. Tu mamy skup numer dwa. Też dość fajnie zrobiony, myślę.
Taki też wielkie silosy, jakiś też starszy wygląd. No i co zboże, tutaj wióry, bele drewna, także naprawdę dość fajnie to wszystko wygląda. Dwa wjazdy, także nie musimy tutaj nic cofać ani jakiejś kombinacji stosować, tylko objeżdżamy sobie dookoła, dookoła, także spokojnie można fajnie tutaj poszaleć. No i sklep z maszynami marki New Holland, także plac jest dość ciekawy, dość duży, także można też sobie fajnie tutaj maszyny pokupywać. Parę maszyn się zmieści naraz, także dość fajnie. Jeszcze polecimy w tą stronę, zobaczymy, czy coś tutaj się znajduje, ale chyba z tego co widzę nie, jakiś wielki kamień na gospodarkę ktoś sobie przytaszczył. No i co? Co mnie bardzo, co mi się bardzo podoba, to, że są pola takie góry, doliny, nieregularne kształty, nie ma takiej, że tak powiem, nudy, czyli cały czas pola jakieś płaskie i prostokąty tylko. Tylko jest jakieś tam urozmaicenie, te doliny, góry, naprawdę fajnie to, fajnie to wygląda. No i co? Mapkę z góry wam pokażę od razu, tak jak mówiłem. E, sklep z maszynami, jeden skup, tutaj jedno gospodarstwo, tutaj drugie, trzecie, kolejny skup i biogazownia w tamtym miejscu. Dobra, no i co? Jak widzicie, sporo pól. A co najważniejsze, na mapie działa e, mod na pory roku, także można fajnie sobie pograć. Tak jak, że tak powiem, naprawdę liście na wiosnę, nie, nie na wiosnę, tylko na jesień i na zimę spadają z drzew, no to tutaj jest to samo. Liście na wiosnę też mają inny kolor, w lecie mają inny, inny kolor, także naprawdę z modyfikacją na pory roku można bardzo, bardzo fajnie tutaj pograć. No i co? Oczywiście kupowanie, masz-, kupowanie maszyn, kupowanie pól jest, misje są, także pieniędzy, pieniądze można pozarabiać. Język mi się plącze od tej późnej godziny, bo późno to nagrywam, ale mam nadzieję, że jakoś fajnie to wyjdzie i łapkę zostawicie oczywiście. I komentarz, jaką mapę byście chcieli w przyszłym tygodniu. No i co, dziesięć minut, jedenaście minut odcinka i chyba wszystko wam pokazałem. Gospodarstwa są trzy, pola kupywane są, misje są. Eee, i, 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 i w sumie tyle. Maszyny na start są, to już wam powiedziałem. I tyle w sumie, tak? Tyle chyba. No nie mam więcej nic do powiedzenia. Szybko to poleciało. No i co? Ja, ja jakbym miał grać na tej mapie, bo gram na tej mapie na live'ach, także na live'y was bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. Wiem, że jest sporo Farminga trzynaście na live'ach, może ktoś nie wie i chce sobie jeszcze Farminga trzynaście przypomnieć, to bardzo zapraszam na live'y. Na tej mapie też od czasu do czasu gram, właśnie na tym gospodarstwie, bo myślę, że to gospodarstwo jest bardzo, bardzo fajne. No jedynie szkoda, że te tekstury E, nie działają, bo to jest mapka jednak z e, Farminga piętnaście, o ile się nie mylę, przekonwertowana. No i jednak te tekstury jakoś tak, no nie chcą za bardzo działać w tej stodole, ale to jest jedyny taki wyjątek. Wszędzie, po prostu gdzie indziej wszystko ładnie działa, tylko w tej stodole coś takiego się dzieje. No ale niestety jakbyśmy, jakby Puma chciał to zmienić, to już ta gospodarka straci swój, że tak powiem, wygląd i już nie będzie, myślę, tak fajnie to wszystko się prezentowało. A tak to bardzo fajny taki, taką zabudowę, mm, taką zabudowę tworzy. O, tyle. No i co, maszynka oczywiście, maszynka, mapa na polskie gospod... Ma, ale się plączę, nie, chyba, chyba trzeba kończyć już ten odcinek, bo masakra. A mapa na polskie maszyny, Ursusy C trzysta sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, spokojnie można fajnie tu pograć. No i myślę, taki maksymalny ciągnik na, tę, na tą mapę to gdzieś około stu koni właśnie mechanicznych. Większym ciągnikiem nie ma sensu, bo też pola nie są jakieś mega duże. Bizon myślę też jest idealny, no też jakieś większe kombajny od Bizona raczej nie ma sensu, bo no nie, nie zmieścimy się na drodze, bo po prostu droga jest jednak troszkę wąska, jak to na polskiej wsi, także trzeba uważać. No i, i tyle. Wszystko Wam opowiedziałem pokrótce, także zapraszam do opisu, do pobierania mapki, do komentowania, do zostawienia suby, su, do zostawienia suba u Pumy na kanale. Także ode mnie tyle. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć!